Cześć! Zwierzaki są mocno w trawie, ale powiedzmy, że je widać. Pamiętacie jeszcze taką grę jak Niche Survival Genetyczny? Gra o przetrwaniu genów? A pamiętacie, że miałam zrobić jeszcze jeden odcinek? I oto jestem, półtora roku po poprzednim. Jeśli nie wiecie, co to jest w ogóle za gra i co my tu robimy, to zapraszam do playlisty Niche Mutacje, w której jest szesnaście odcinków. Jest też oddzielny film, taki zapoznawczy z grą, ale też dla przypomnienia tym, którzy widzieli serię z mutacjami, to mamy odblokowane wszystkie oprócz tej jednej, którą można tylko w trybie przygody. Więc moją misją na dziś, tak jak tworzyłam słonia slash mamuta, powiedzmy, że był w miarę podobny, um, tak tutaj mam już dwa osobniki, z których jeden jest latający, ma normalnie dwa sprawne skrzydła, a drugi ma jedno skrzydło. I ustawione mutacje też, żeby zrobić drugie skrzydło. I będę chciała stworzyć stworzenie, które będzie jak najbardziej przypominać mantikorę albo mantykorę. Zależy jakie tłumaczenie. Czyli to mityczne zwierzę, które jest połączeniem lwa, skorpiona, smoka, różnie w sumie jest, różnie one wyglądają, ale generalnie to jest taki latający lew z ogonem skorpiona. I chciałabym stworzyć zwierzę, które będzie jak najmocniej to przypominać. Dawno temu zagrałam jeszcze trochę na moim zapisie, który ma trzydzieści pięć i pół godziny. I jak widzicie, mam zagrane ciągiem trzysta pięćdziesiąt siedem dni. Przez tyle czasu moje plemię zdołało nie wymrzeć. Jest wspaniale. I wyhodowałam sobie właśnie osobniki, które mają skrzydła, żeby sobie tę drogę już jakoś ułatwić, skrócić. Więc jesteśmy teraz na chyba takiej średnio trudnej wyspie. Raczej będę się kierować na łatwe wyspy, jeśli będziemy musieli migrować, żeby tutaj jak najmniej zagrożeń było, bo chcę przede wszystkim się zająć tutaj rozmnażaniem. Niestety nasze zwierzaczki mają em, nie do końca kompatybilną odporność, ponieważ jest H I i H C, także może nam się chore urodzić, ale myślę, że nie ma też co czekać za bardzo, y, tylko dobrze by było się porozmnażać już jakoś zaraz. Oni są też trochę już w trakcie życia. Jest to rzeczywiście chłopak i dziewczyna, więc mogą się rozmnożyć jakby co. Najpierw możemy jeszcze poszukać trochę pożywienia. Ten skubaniec może kurde latać, więc on em, no zbierać nie umie, ale, <laughs> ale przynajmniej dzięki lataniu jest szybki i może wskakiwać na drzewa i jakieś tam cuda robić. Jeśli zwierzak ma jedno skrzydło, to nie może latać i tak sobie po prostu siedzi jak debil z tym jednym skrzydłem. Jeśli zaciekawiła was ta gra, to ona ogólnie jest w bazie Instant Gaming, ale akurat teraz jej nie ma, także to jest jak zwykle dobry moment, żeby wam pokazać, że jest coś takiego jak otrzymuj powiadomienia e-mailem o dostępności i to działa. Można sobie dodać też do listy życzeń taką grę i dostaniecie informację wtedy, kiedy będzie dostępna, że możecie ją w tym momencie kupić. Ta gra ma już prawie osiem lat, a też wyjściowo nie była jakaś potwornie droga, więc teraz za symboliczną dyszkę można sobie ją kupić, jak będzie.
A z innych zwierzakowych gier sporo kupujecie Planet Zoo i myślę, że Instant Gaming to jest w ogóle dobre miejsce, żeby sprawić sobie i główną grę, i też masę dodatków, które wyszły do tej gry. Jest tego trochę. Z nowych wydań jest Elden Ring, Shadow of the Erdtree. Można się zainteresować, na razie mega dobre recenzje. I już dawno nie przypominałam o rozdaniu, także jeśli założycie konto na Instant Gaming, to możecie wziąć udział w rozdaniu, gdzie jeśli wygracie, to możecie wybrać sobie dowolną grę. Macie na to trzydzieści dni. Z tego co widać po wygranych, to w ostatnich dwóch miesiącach osoby, które wygrały, nie wybrały sobie gry, także błagam, pamiętajcie o tym, nie marnujcie tego. Darmowa gierka zawsze spoko. I wracamy do hodowanka. A, bo ten Nokir to jest jeszcze nastolatkiem w ogóle, więc y, on jeszcze nie może się rozmnażać, także tak czy siak musimy poczekać. O, już urósł. Już nieważne. Dobra, czy ty umiesz zbierać? Kurde, żadne z nich nie umie. A są jakieś... Yy, <laughs> jest jakieś zwierzę może do ubicia, tutaj są jakieś do kopania, tam dalej są jeszcze żołędzie. Żołędzie w sumie... Dobra, kopać też nie umiesz, bo ty jesteś latacz, chociaż no ptaki potrafią kopać. Dobra, spróbujemy coś. No nic. Dobra, musimy jak najszybciej znaleźć pożywienie, takie, które uda nam się zdobyć, bo oni jedzą dwie jednostki dziennie, po jednej. Um, a mamy tylko siedem, także wytrzymają um, trzy dni. Więc o, dobra, udało się coś złupać. No jakiegoś zwierzaka na mięso są w stanie ubić. Tylko że musi się jakiś pojawić, nie uciekać. Dobra, wiecie co? Potrzebuję chyba ustawić jakieś mutacje na zbieranie, bo tutaj Nokir jeszcze nie ma tych mutacji. Może dam... Może na razie pójdziemy w jakieś łapy takie porządne. Zwinne palce na razie weźmiemy do kopania i zbierania. I idziemy się po prostu mnożyć, bo... <laughs> Jednak trochę szkoda mi... No nie, jednak trochę szkoda mi czasu. Ty idziesz tu i o, udało się. Jak będzie chory, to będziemy po prostu uciekać od niego, żeby nas nie zarażał i tyle. O, zebrał coś, wspaniale. Dobrze, urodził nam się... O, łamiszczęka! To mi się podoba, bo łamiszczęka koniecznie musi do tego być. Pokaż się, ty masz dwa skrzydła, tylko że jedno jest nietoperza? Co ty tutaj masz? Tak, jedno skrzydło jest nietoperza, a drugie jest zwykłe skrzydło. <laughs> Co to jest? Nie wiedziałam, że to jest możliwe. Jaki słodziak, nie mogę. Kolor oczu i w zasadzie kolor sierści też do końca nie ma znaczenia. No może lepiej, żeby nie była czarna, ale jak będzie brązowa, jasno, brązowa, czerwona, cokolwiek. Nie ma to aż takiego znaczenia. Byle to nie było w odcieniach szarości i powinno być okej.
No i głód. No, rozwalimy ten krzak. Wspaniale. Jak się rozwali krzak, to więcej się dostaje trochę tego jedzenia. O, tam już jest jakiś ten. Jakiś kolega albo koleżanka, albo ten samiec taki, co zapładnia. A mi tutaj też samiec się urodził. Dobra, tutaj są orzechy, więc dzieciaku idź tam powoli. O, dobra, wykopaliśmy coś. Udało się. Jeszcze jeden dzień pojemy. Cóż to jest? Prinodon. No nie urządza nas to specjalnie. A w ogóle ten dzieciak nie, nie urodził się chory. Ma taką samą odporność jak ojciec. To spoko. Dobra, bo już biedni jesteśmy. Dawaj nam tutaj orzeszki. Więcej orzeszków. A tu próbujmy coś wykopać. Dobrze jest. Na tych orzeszkach będziemy żyć po prostu. Lami. Dobra, jest jakaś samica z zupełnie inną odpornością niż on, ale musimy mieć więcej pożywienia, żeby ją dołączyć do siebie i jej zostało jeszcze jedenaście dni życia, a on jest jeszcze nastolatkiem. No możemy spróbować, niech ona się tutaj kręci. O, dobra, rozwaliłam krzak. A, on już jest dorosły. To zbieramy orzeszki i lecimy za nią. Dosłownie lecimy. Weź się przyłącz. Ustawimy ci jakieś mutacje. Nie możemy być wybredni. Jak jest samica, to bierzemy. A weź to skrzydło nietoperza. I najlepiej łamij szczękę, żebyś mi tutaj nie zepsuła tych genów, które już są. Dobra, są tu jakieś ryby, ale łowić to oni za bardzo nie potrafią. No dobra, nie masz za dużo czasu. Więc... Oj, chyba z płodnością trochę cienko. No, ona ma niską płodność, ale za trzecim razem się udało. Gniazdo sobie zbudujemy i będzie dobrze. Kolejna morda do wyżywienia. Ale na szczęście są żołędzie. No i co nam tam wyszło? Znowu jedno skrzydło takie, drugie takie. <laughs> Ale kolor jest spoko ogólnie teraz. I nawet ta grzywa ma mega kolor. Mogłyby takie już zostać te kolory. Super by było. No kurde, blisko jest, no. <laughs> Dobra, jedno starostwo już pożegnało się z nami. O, super, hienodźwiedź, jak my nie umiemy się bić. No dobra, dzieciak trochę umie, ale on za bardzo nie może chyba atakować jeszcze. Jest nastolatkiem. No chyba nie mamy za bardzo innego wyjścia. Jak nam się uda go ubić, to przynajmniej go zjemy. Tylko że on będzie mi nawalał w dzieciaka pewnie. No i w to, i w to, w dzieciaka bardziej. Dobra, może raz go walnij i uciekaj. Najwyżej stary zdechnie, trudno. A, jeszcze tam dobrze, żeby go matka wylizała. A, on ma kolce! <laughs> Więc ją zraniło wylizanie go i zostały jej dwa dni teraz. Dobra, smacznego. Czy ja będę jeszcze jednego dzieciaka im robić? Kurczę, no może by się trafiło tak, że to rodzeństwo będę mogła potem rozmnożyć ze sobą.
On dostał odporność F I, czyli mieszankę ich. Ona ma jeden dzień, więc urodzi i umrze. No, tak też może być. No, dobra, udało się, ale będziesz musiała zbudować sobie znowu. Dużo mamy w sumie tych surowców na gniazdo. A, bo zapomniałam o tym skrzydlatym koledze zupełnie. A on się umie bić? To tak średnio w sumie, ale mógł pomóc. Ale ja już ja myślałam, że on już nie żyje, także... <laughs> No dobra, kolejny dzieciaczek. I jest to chłopak znowu. Hmm. No i ma jedno skrzydło i taką małą łaputkę. No zawsze będzie łupał jak mała mi szczękę, no niech mu będzie. Tylko on nie będzie nadążał za resztą, bo on jako jedyny nie lata, on jest nielot. A cóż to za mrówkojad? No niestety chora i został jej jeden dzień, także zarazi i, i umrze. Super. Jak powiedziałam, tak zrobiła. Dokładnie tak. I ten teraz będzie chory. Lenme. Dziewczyna. No chodź tutaj. H B. Okej, dla naszego Donia będzie spoko, myślę. Umie zbierać. Przyda nam się wybitnie ta samica, a ja już miałam na inną wyspę iść. Dobra, udało się za pierwszym razem. Ona ma płodność solidną. A, tylko mutację oczywiście nie ustawiłam, bo zapomniałam. A, halo, a mogę kliknąć na tego bachora? No i wyszedł mi taki. <laughs> Z jednym skrzydłem i z tą mordą. Będziemy do skutku rozmnażać akurat ich. Będziemy tu siedzieć i będziemy się rozmnażać. Wracamy do naszego drzewa z żołędziami, do naszego dębu. Albo idziemy do jakiegoś innego dębu. Tam jest gniazdo. O, Elmera. dwanaście dni. Może ją weźmiemy dla tego drugiego samca. Może coś z tego będzie. Bo ona ma łamiszczenkę, więc w sumie spoko. Tylko mutacje. Skrzydło nietoperza poproszę. I chciałabym też znowu te zwinne palce. No to, to by było najlepsze. Jeszcze dobrze by było dać duże ciało, no bo jednak Mantikora jest też taka dosyć masywna. Albo chociaż średnie, żeby było. Może wezmę to żądło skorpiona już. Może się trafi. Dobra, i lecimy na gniazdo. O! Patrzcie, jaki skubaniec. Ech! Drapieżnik, kurde. Może ma dwa różne skrzydła, ale sobie radzi. Co, jak to bez skrzydeł się urodził dzieciak? No cofamy się! <laughs> Cofamy się w rozwoju, kurde! To, że te samice potrafią zbierać obie, no to po prostu, no baba w domu to baba w domu, tak? A chwila, bo ty jesteś w ciąży chyba, nie? No właśnie, na gniazdo, jazda. O, dwa skrzydła, dwo-, dwoje skrzydeł widzę. Ta koko. <gasps> Wow, ale supcio. Tylko kurde, te kolce, tych kolcy musimy, <laughs> musimy się pozbyć. Ale jest, jest dobrze, wracamy. Okej, to tobie ustawię faktycznie znowu ten ogon. Ten z tego skorpiona. Tutaj jest beżowe umaszczenie, ale tutaj jest futro. I wydaje mi się, że umaszczenie to jest po prostu grzywka. Więc zrobimy ci Beżową grzywkę. Jesteś moim najważniejszym tutaj osobnikiem. Jak cię ptak zje, to się popłaczę. <laughs> Mimo że ptaka żadnego na horyzoncie nawet nie ma. Osaczyliśmy dąb. Jeszcze muszę jej partnera jakiegoś znaleźć. Czy ten lu- lurowan się nada dla niej? F A H F. No, może być kiepsko. Ronowan by był okej dla niej, jeśli chodzi o odporność, ale... Nie, on nie ma z nią genetycznie nic wspólnego, więc no mimo, że on jest z innego pokolenia, to można by było. I on ma skrzydło, więc yy, i te takie, i grzywę ma też, i, i takie trochę bardziej puchate ciało. Nie wiem, nie wiem, który, który rodzaj to jest. Średnie ciało po prostu. No dobra, ona jest jeszcze dzieckiem, więc tutaj bez przesady, ale on jeszcze trochę pożyje, więc myślę, że damy radę. E, niech on sobie pod tym dębem tam łupie. Dobra, ta Koko jest dorosła, jeszcze się upewnię. Okej. I spadła z tego gniazda. Na tym trupie, Boże. Prawo natury. Jakiś taki wciapki z jednym skrzydłem i szpiczasty cały czas. <laughs> Jakie w kropeczki ma to skrzydło piękne. To dawaj jeszcze jedno. Kulur. Ale ma kulur! <laughs> Znowu taki wciapeczki, ale ma dwa skrzydła i grzywkę taką beżową właśnie. Nie wiem, czy może nie lepiej było jakąś taką rudą dać, ale jest mega uroczy w ogóle. Superowy. I tutaj nam wyszła dziewczyna, a tutaj chłopak. Ale one mają identyczną odporność, no są rodzeństwem, więc wiadomo, ale była zawsze szansa, że się trafi inna i że będzie można rodzeństwo rozmnożyć bez problemu. To zaraz kolejne walniemy. Po prostu Ronowan będzie się rozmnażał, aż zdechnie. Proszę mi nasrać dzieciaków, to może coś wyjdzie w końcu. Mamy teraz dużo pożywienia, to możemy się mnożyć. O, teraz wyszła taka ciemniejsza grzywka, teraz wyszła taka spoko. O kurde, teraz to mi wyszedł nietoperz. Ogon pływaka. Ale ma recesywny jakby właśnie tego skorpiona, także jest nadzieja. No, zbieracze nam powoli giną. Jedno skrzydło, ale grzywka spoko, morda spoko. Tylko ten kurde ogon pływaka cały czas się aktywuje. Może weźmiemy sobie taką merę. Może nam się przydać do rozmnażania. D C, takich wartości odporności na pewno nie mamy. Tutaj się kręcimy wokół F, A, H, I. Może nam trochę zepsuć, ale przynajmniej yy, chore się nie będą rodziły. Umie zbierać. Znowu samica umiejąca zbierać. Bo tutaj mi się bardzo dużo samców też urodziło i trochę się cykam to rodzeństwo ze sobą mnożyć. Pewnie raz rozmnożę, żeby nawet chore, ale urodziło się jednak no w miarę podobne do tego, co chcę osiągnąć. Ui! I na drzewo. I fajnie. O, właśnie patrzę, co on ma na głowie, a to jest ten skorpion, to jest ten ogon.
Kurde, no, coraz lepiej, tylko że ciągle to jedno skrzydło gdzieś tam odpada i ta zdeformowana łapa chyba się w ogóle robi. Tak, tak, jedna, jedna łapa właśnie, bo tutaj jest tak, że zamiast łapy mają skrzydła po prostu. No Mantikora ma przednie łapy normalnie, znaczy ma, tak mówię, jakby to istniało, no nie, ale wiecie, o co chodzi. Um, a tutaj po prostu zamiast przednich łap są skrzydła, więc też to nie będzie jakoś tak super przypominać, ale no kurczę, jest coraz bliżej. <laughs> Także porozmnażam chyba to rodzeństwo ze sobą. Albo z lurowanem mogę też rozmnożyć tutaj Meko. Mm, albo mogę jego użyć też... Nie, bo z, z Relko on ma tę samą odporność, a Meko ma zupełnie inną niż on. Więc jakby troszeczkę jeszcze poczekał, to spoko. Jakie lwy w ogóle tutaj? Oni są identyczni wszyscy. O co tu chodzi? <laughs> O, o. No może jakieś cechy hienodźwiedzia by się przydały. <laughs> Przydałoby się ich użyć, żeby kurde nawalać jakby co. Dobra, ty i tak zaraz zginiesz. No, ciebie to wolałabym oszczędzić. No dobra, tych dwóch będzie walczyło. Chociaż zaraz, ten lurowan też mi jest potrzebny. A nie... O nie, ja nie mogę go tutaj skracać mu życia. Jajks. A, to jeszcze z maleństwem. Dobra, nie zaatakował cię, to weź tam. Spadaj stąd. Tam ma trochę ataku. To niech się bije. O! Nie wiem, jak to się stało, ale zginął ten hienodźwiedź i możemy sobie go teraz zjeść. A na deser <laughs> żołędzie. Dobra, Meko jest dorosła, więc tak zrobimy. Leć na gniazdo. Jeśli skrzydła są zamiast przednich łap, to bez sensu w mutacjach ustawiać skrzydło i jeszcze też łapę. Czyli osobnik, który ma tylko skrzydła, nie będzie umiał nigdy zbierać, bo nie będzie miał rąk jakby, nie? Jeszcze Meko z Nuroku mogę rozmnożyć bez problemu. I chyba to zrobię, bo on ma dwoje skrzydeł. Dobra, dwoje skrzydeł, ale znowu ten pływak. Gdzie mój skorpion? I gdzie grzywcia? Dobra, przejrzałam wszystkie te zwierzaki. Z odpornością jest średnio, ale stwierdziłam, że najlepiej będzie rozmnożyć Nuroku. Jeśli chodzi o same cechy, które są po prostu wystarczająco podobne, to Nuroku i Kalen i Tami z kimś jeszcze też dobrze by było. Z kimś, kto ma ten ogon skorpiona najlepiej. No chyba będę musiała z jej bratem. <laughs> Oni mają różną odporność, mimo że są rodzeństwem, więc to też jest dobra para. <laughs> Lurkirku i Tami. O, no Isre już wygląda całkiem fajnie. Ma dwa skrzydła i ten ogon, tylko że jest, tylko że ma czarne umaszczenie i nie ma tej grzywy, ale jesteśmy na dobrej drodze. Uuu, ale dostała odporność A A, także trzeba będzie ją szybko rozmnożyć. Lenana miała więcej szczęścia, no ale ona dostała szpiczaste ciało i nie dostała tego ogona. O, no jeszcze ogon i w sumie byłoby już całkiem, całkiem. Jeszcze zastanawiam się, jakie uszy można by było dać. Czy te są ok?
To są średnie uszy. Może uszy hienodźwiedzia sobie spróbujemy zrobić. O, no, <laughs> znowu jest dobrze. O, <laughs> umarł na tym drzewie, no nie. Eee! <laughs> Tak nie widać. No to mamy następcę. Następczynię. Dobra, Vankulur jest już dorosły. Tak samo Isre, która jest ciągle chora i ją trzymam z daleka od wszystkich. To w takim razie ona przynajmniej raz musi się rozmnożyć, a ty uciekaj od niej. <laughs> No i chore się oczywiście urodziło. Znaczy zaraziło się od matki, bo odporność ma okej. A co ty, co ty masz za antenę nagle? <laughs> Typie, skąd ci się to wzięło? <laughs> Czemu antenka pogodowa? My nie potrzebujemy znać pogody. No właściwie jeśli ten Wanduk miałby takie brązowe albo czerwonawe umaszczenie, w sensie futro, to już niewiele więcej jestem w stanie zrobić. On dostał te uszy hienodźwiedzia. Jestem jeszcze niepewna co do nóg, w sensie tylnych łap, czy... Um, a, bo on dostał płetwiaste, no to nie, płetwiaste to nie jest to. Um, ale hienodźwiedziowe ma recesywne. Myślę, że one, one są takie z wielkim pazurem, to myślę, że one najbardziej będą się nadawać. Nie będzie ich super widać za tymi skrzydłami, ale to jest ta cecha chyba, do której będę dążyć. Dobra, ci już są dorośli, więc lecimy. Kolejne pokolenie, już się pogubiłam, ale dobrze. Byle wyszło, co ma wyjść. Ci to są chyba identyczni, ten Notaro i no, Nudukir. To on, on, to nie są bliźniaki, ale oni są tacy sami. No dobra, tutaj z porożem jakiś jest <laughs> inny gen, ale to tyle. I recesywne średnie ciało. No, rodzą mi się ciągle chore teraz, ale właściwie brakuje już jednej cechy według mnie. No dobra, dwóch. Tych hienodźwiedziowych cech, które ciągle jakoś tak, no raz się chyba te uszy zdarzyły, ale te nogi w ogóle nie chcą, więc y, się męczę jeszcze właśnie tutaj, żeby namnożyć jeszcze te, te zwierzaki, żeby wyszła mi wreszcie ta cecha, no. Dobra, są hienodźwiedziowe łapy, ale nie ma grzywy. No i jeszcze uszy. Ciągle coś. Jak jedno jest, to drugiego nie ma, nawet jeśli te cechy się nie wykluczają. Aha, Komi ma już wszystko oprócz tylko tej grzywy. I tak no, fajnie by było mieć możliwość, żeby była bujniejsza ta grzywa, no nie? Żeby to wyglądało tak, jak ma wyglądać. To, to zdecydowanie nie będzie wyglądać jak mantikora, taka prawdziwa, ale... Znaczy, no na tyle prawdziwa, na ile jest, no nie? Czyli wcale. Ale chcę się zbliżyć jak najbardziej, więc jeszcze grzywa i już będzie spoko. Ten kolor też może jakby co być. Także lecimy do skutku. pięćset dwadzieścia jeden pożywienia, no już pięćset jedenaście, bo dziesięciu osobników jest, ale widzieliście kiedyś coś takiego w moim wykonaniu? Otóż nie. I ja na pewno nie. Okej, urodził mi się z grzywą I uszami odpowiednimi i w ogóle wszystkim. Tylko ta grzywa jest taka, no w kolorze całego umaszczenia, także nie wiem, poczekam aż urośnie, bo dopiero co się urodził i ocenię, czy to jest to, a jak na razie będę rozmnażać dalej. No siema. No pa. No dobra, dorósł. Hmm. Chyba jeśli chodzi o ogólnie kształt, to lepszych cech już nie znajdę takich przypominających, ale kurczę, ta grzywa nie może być w takim samym kolorze jak sierść. Grzywa musi być jakaś taka blond, ruda albo coś takiego. No i mam już taką tutaj kasztanową grupkę. <laughs> Kasztanowo-żołędziową, bo na dębie siedzą i wszyscy chorzy. I tak sobie między nimi próbuję stworzyć to, co chcę. Mam u ich obojga ustawione w mutacjach yy, hienodźwiedziowe tylne łapy, bo dostali znowu te płetwy głupie. Um, I beżowe umaszczenie. Cały czas ym, mam wrażenie, że u, jako umaszczenie gra w polskiej wersji rozumie grzywę, no bo tak z obrazka wynika, no nie? Klonują się po prostu te zwierzaki teraz. Już od y, chyba czterech pokoleń rodzeństwo rozmnażam ze sobą i już nawet... Już nawet nie zwracam uwagi. Kichają cały czas, nieważne. Ale ten akurat ma dobrą odporność, tylko się zaraził. Kurde, normalnie klejnot wśród naszego całego plemienia. A zaraz, ten to ma w ogóle końcówkę ogona taką czarną. A ona ma białą. Nawet nie wiedziałam, że ten ogon skorpiona może mieć różne kolory. I gdzie to w genach jest, tego nie wiem. Ale to nie ma większego znaczenia. Po prostu teraz tak dopiero to zauważyłam. Mamy to, kochani. Lepiej nie będzie. To poczekam już tylko, aż dorośnie, żeby go pokazać w całej okazałości. Don Wanta to jest nasz sukces w tym odcinku. Trzy i pół godziny tylko to trwało. Ale odporność ma śmiechu wartą. No, już jest dorosły, ale chcę go wsadzić na to drzewo. Żeby <laughs> zabić czas, to robię mu taką wędrówkę tutaj. Proszę bardzo, jaki piękny mantikor. Tak jakby. Ej, w sumie to mogłabym go tak nazwać. Jeszcze nie zmieniłam nikomu imienia w tym odcinku. Najwyższy czas. To tym jakże spokojnym akcentem, kiedy Mantikora śpi sobie na drzewie, a reszta na nią patrzy. No, powiedzmy, że mniej więcej w tym kierunku. Zakończę ten odcinek. Jest to prawdopodobnie ostatni film z tej gry, ale ja muszę do niej wrócić prywatnie, bo jest świetna. Jeszcze dogram tę turę do końca, bo gra zapisuje się, kiedy kończy się turę. siedemset pięćdziesiąt prawie jednostek pożywienia na koniec.
Mogę sobie robić co chcę przez jakiś czas na tym zapisie. Prawie czterdziestogodzinnym. W sumie Mantikora bardziej ma umaszczenie takie żółtawe blond, a grzywę czerwoną. Ale jak pomyślę sobie o ulepszonej Mantikorze z Heroes trzy, to właściwie nawet ta czerwona z czerwoną grzywą już by była okej. Teraz po czasie to nie wiem, dlaczego mi się ubzdurało, że te kolory mają być odwrotnie, ale czy ma to aż takie znaczenie? Było to i tak dużo pracy. Cieszę się, że towarzyszyliście mi w tej pięknej przygodzie i jak zwykle dziękuję bardzo i widzimy się w następnym, tylko już nie w tej serii. Pa!